Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach. W studiu gość Daniel Alain Korona. Dzień dobry, panie doktorze, prezes Elewarru.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, porozmawiamy sobie o dosyć ciekawym temacie, bo w dzisiejszych czasach bardzo dużo mówi się o tym, co robi Agencja Rezerw Materiałowych, o różnych rezerwach na czasy kryzysu, ale ELEWARR też jest taką spółką, która na czasy kryzysu powinna gromadzić żywność. I chciałbym wiedzieć, czy w dzisiejszych czasach wy to robicie, czy to jeszcze nie jest ten typ kryzysu, gdzie trzeba tę żywność gromadzić i jeżeli tak, to jaką? Jak to wygląda?
Otóż najpierw trzeba powiedzieć, dlaczego powstał ELEWARR. ELEWARR w 1992 roku został założony przez Agencję Rynku Rolnego, dzisiaj to się nazywa Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, właśnie w celu przechowywania rezerw państwowych. Rezerw państwowych oczywiście traktowany szeroko, bo to chodziło nie tylko o rezerwy na okres różnych katastrof, okoliczności typu wojny, niewojny, klęski żywiołowe, ale także w celach interwencyjnych. Wiadomo, że można było też stabilizować rynek rolny za pomocą kupna i odsprzedaży rezerw. Ta funkcja ELEWARR pełnił przez wiele lat. Po wejściu do Unii Europejskiej trochę zasady się zmieniły z tego tytułu, że no, musieliśmy zacząć stosować także wymogi unijne, ale nadal przechowywaliśmy rezerwy interwencyjne i rezerwy strategiczne. W 1992 roku, jak powstał ELEWARR, było takie założenie, że ELEWARR będzie miał 1 000 000 ton powierzchni magazynowej, no bo trzeba odpowiednią ilość powierzchni magazynowej, żeby móc zapewnić takie bezpieczeństwo. Ostatecznie nie udało się tego zrealizować. Włączono kolejne PZZ-y do Elewarru, ale uzyskano w końcu 682 tysiące ton powierzchni magazynowej po przejęciu Koronowa. A teraz po rozbudowie Rzeszowa 692 tysiące mamy już te ton powierzchni magazynowej.
Bo te magazyny nie są w jednym miejscu, tylko w różnych częściach kraju.
Tak, te magazyny są może nie w całym kraju, bo właśnie to jest może mankament Elewarru, że nie ma magazynów w całym kraju, ale jesteśmy obecnie w województwie pomorskim, województwie wschodniej części województwa pomorskiego, mam tu na myśli Malbork, województwo warmińsko-mazurskie, kujawsko-pomorskie, mazowieckie, lubelskie, podkarpackie, czyli ta cała taka, to jest trochę taka w formie S, to akurat można powiedzieć, że w formie S prawie się ukształtują nasze magazyny.
Trochę ściana wschodnia, tam gdzie więcej...
No i w tych rejonach oczywiście odgrywamy określoną rolę, bo mamy tam znaczące elewatory i magazyny płaskie także. Łącznie, jak mówię, łącznie powiedziałem 692 tysiące ton powierzchni magazynowej. Rolnik jest zainteresowany dostarczeniem zboża czy rzepaku do najbliższego magazynu, W tym wypadku właśnie 40 km więcej nie będzie jechał. Tutaj poprawka, pan powiedział o żywności. ELEWARR nie skupia się na żywności, ale na zbożu i rzepaku.
Tak, tak. Ja myślałem w tym kontekście, nie chodziło mi oczywiście o cukier, musztardę i inne różne rzeczy, które spożywamy, tylko właśnie zboża.
Zboża. Z tym, że jeszcze nasza spółka zależna, jeżeli chodzi pod nazwą Zamojskie Zakłady Zbożowe, a niegdyś ELEWARR w Nowogrodzie Bobrzańskim, produkował jeszcze mąkę właśnie ze zboża i otręby. Teraz już nie mamy młyna w Nowogrodzie Bobrzańskim, ale został sprzedany za czasów, właściwie został zlikwidowany za czasów poprzedniego rządu, jeszcze z czasów 2008 rok to był. Natomiast Zamojskie Zakłady Zbożowe nadal produkują mąkę. Po wejściu do Unii Europejskiej zasady się nieco zmieniły. Z tym, że rezerwy interwencyjne jakby straciły na znaczeniu, ponieważ cena interwencji jest tak niska, że jakby nie opłaca się w tej chwili robić interwencji. 101,25 euro. Już nikt nie sprzedaje po takiej cenie, bo ceny rynkowe są znacznie wyższe. Natomiast nadal pozostała ta funkcja, jaką są rezerwy strategiczne.
Czyli rozumiem, że ilość zboża, czy konkretna ilość zboża musi być u Was utrzymywana na wszelki wypadek, tak?
Tak, to znaczy my przystępujemy do przetargów, tak jak każda firma komercyjna, bo takie są jakby obecne wymogi. Musimy wygrać ten przetarg i deklarujemy określoną powierzchnię na przechowanie rezerw właśnie na te cele okolicznościowe, strategiczne. Nie mogę ujawnić, ile to jest ton, bo to jest objęte, to jest informacja niejawna. Natomiast mogę powiedzieć, że moglibyśmy przechować więcej rezerw niż do tej pory przechowujemy.
A w jakich sytuacjach one są wykorzystywane? Czy mogłyby być wykorzystywane?
My jako ELEWARR, my nie dysponujemy tymi rezerwami. Tymi rezerwami dysponuje wciąż Agencja Rezerw Materiałowych, która ma z nami określoną umowę, płaci nam za składowanie tych rezerw, także za ich rolowanie, bo jeżeli się kupuje czy składuje się zboże na 3 lata, to wiadomo, że po 3 latach to zboże może stracić na swojej jakości, więc my co roku kupujemy zboże i nawet zamieniamy jakby to zboże stare na nowe, a to stare sprzedajemy. To jest taka wymiana.
Ale pewien zapas musi być utrzymywany.
Zapas jest utrzymywany, Agencja Rezerw Materiałowych kontroluje te rezerwy, przeprowadza kontrolę cyklicznie po to, żeby sprawdzić, że wszystko w porządku. Te komory są zaplombowane, to znaczy, że i dopiero w towarzystwie pracownika agencji są odplombowane, jak jest na przykład kontrola. Agencja Rezerw Materiałowych ma tak zwaną swobodę decyzyjną. W 2007 roku na przykład ARM wtedy bardziej w celach, bym powiedział, utrzymania cen wykorzystało te rezerwy i sprzedawało je w określonym momencie. W tej chwili akurat mechanizm cenowy nie jest wykorzystywany, ale na wypadek, gdyby zdarzyła się taka katastrofa, że zabraknie zboża, to wtedy ARM może podjąć decyzję o sprzedaży tego zboża młynom czy innym podmiotom. W zeszłym roku nawet W pewnym momencie rozważano taką decyzję, z tego co wiem, no ale ostatecznie okazało się, że nie ma takiej potrzeby.
Ale rozumiem, że gdybyśmy mieli jakiś kryzys, nie wiem, zabrakłoby mąki na chleb, to wtedy tutaj wchodzi właśnie ten mechanizm, wy przechowujecie, agencja decyduje.
Decyduje ewentualnie o sprzedaży i dostarczeniu tego zboża młynom, tak? Bo to mówimy o młynach, czy o firmach paszowych, czy innych.
Panie prezesie, ale tak się zastanawiam, dzisiaj to może pytanie już nie jest aktualne po tym, co się wydarzyło, ale do niedawna mogłoby się jeszcze wydawać, że w okresie, gdzie wszystko jest dostępne, można pójść do sklepu i kupić cokolwiek, no to przechowywanie czy zboża, czy innych różnych rzeczy, myślę szerzej o Agencji Rezerw Materiałowych, jest niepotrzebne, ale jak się wydaje, po tym, co się stało, chyba jak najbardziej słusznie tego typu instytucje cały czas powinny trwać i być no, gotowe do działania w każdej chwili.
Powinny być gotowe w dwóch przypadkach. Jaka była sytuacja w zeszłym roku, na przykład w kwietniu? W kwietniu nagle nastąpiła sytuacja, że młynarze napisali do ministra rolnictwa pismo wskazujące, że zaczyna brakować zboża. Tutaj akurat zadziałał czynnik eksportowy, a mianowicie Polska jest znaczącym eksporterem zboża.
Za dużo sprzedaliśmy za granicę?
Firmy międzynarodowe kupowały zboże i sprzedawały za granicę, to bardzo duże ilości. I na północy kraju nagle zaczęto obserwować, że nie ma już pszenicy. Alarm został podniesiony przez młynarzy. Zaczęto się zastanawiać, czy przypadkowo nie jest jakieś zagrożenie bezpieczeństwa. Okazało się, że jednak na szczęście na południu Polski jeszcze było sporo tej pszenicy, ale gdyby się okazało, że na przykład tej pszenicy na południu by nie było, no to wtedy rzeczywiście Agencja Rezerw Materiałowych musiała prawdopodobnie zainterweniować. Zasady przechowywania rezerw strategicznych są równe dla wszystkich. Można się zastanowić, moim zdaniem warto to rozważyć, odpowiedź nie należy do mnie, tylko będzie należała do parlamentu, czy rezerwy państwowe mogą być przechowane w dowolnym podmiocie zbożowym, czy też powinny być, tak jak niegdyś było, właśnie w podmiocie państwowym, w spółce państwowej. To jest do rozważenia, zwłaszcza że my na przykład jako ELEWARR utrzymujemy cały szereg wymogów technicznych, na przykład bocznice kolejowe. Większość naszych elewatorów, z bardzo nielicznymi wyjątkami, mają bocznice kolejowe.
Panie prezesie, a czy my jesteśmy jako kraj samowystarczalni, jeśli chodzi o zboża, te, o których rozmawiamy?
Tak, jeżeli chodzi o zboże, jesteśmy w tej chwili samowystarczalni.
Czy musimy kupować?
Polska produkuje ponad 30 milionów ton wszelkiego rodzaju zbóż. Głównie pszenicy kilkanaście milionów ton, ale także kukurydzy, jęczmienia, owsa, żyta, pszenżyta. W zakresie żyta czy pszenżyta jesteśmy jednym z czołowych producentów światowych.
Około połowa tej produkcji idzie na konsumpcję własnych gospodarstw rolnych. Druga połowa jest właśnie w obrocie, no, a znaczna część natomiast produkcji pszenicy idzie na eksport.
Mhm.
To jest kilka milionów ton. Poniekąd nie możemy się na to skarżyć, ponieważ dzięki temu eksportowi ceny pszenicy są bardzo wysokie. To może to jest zła informacja dla konsumenta, bo wtedy więcej będzie kosztowała mąka, ale dla rolnika jest to dobra informacja, no bo dzięki temu on dostaje większe wynagrodzenie za dostarczony towar.
No ale dobre dla producenta zawsze jest tak, że... A czy rozumiem tak, my sami się wyżywimy i jeszcze do tego wyżywimy część Europy jakąś.
Może nie tylko Europy, to może idzie bardziej w inne kraje, kraje trochę dalsze niż Europy, ale rzeczywiście dostarczamy te kilka milionów ton pszenicy, eksportujemy. Taki stan trwa od wielu lat, no i całe szczęście. No i bardzo dobrze, no bo w końcu dostajemy za to pieniądze i poziom życia naszych rolników dzięki temu jest trochę wyższy.
I dodatkowo jesteśmy zabezpieczeni na trudniejsze czasy.
I jesteśmy zabezpieczeni na dłuższy czas. Tak.
A ja bym chciał jeszcze popytać pana trochę o tę sytuację, jeżeli możemy powiedzieć, w jakich te rezerwy są uruchamiane. No bo my żyjemy w ostatnim czasie w kryzysie, w pandemii. Różne rezerwy z Agencji Rezerw Materiałowych są uruchamiane, ale z tego, co ja widzę, to tutaj nie chodzi tylko o jakiś przykład pandemiczny, bo jeżeli ceny są na rynku nie takie, jakie mogłyby być, czy coś się dzieje niebezpiecznego, niepewnego, no to wtedy też można te rezerwy uruchamiać.
W teorii można by uruchomić, tylko przypominam, że zasady interwencji na rynku w celu stabilizacji cen zbożowych, od kiedy jesteśmy w Unii Europejskiej, jednak obowiązują wymogi unijne. Tu jest określony mechanizm, o który decyduje Komisja Europejska. Rezerwy strategiczne w tej chwili powinny być wykorzystywane tylko w celach strategicznych, czyli właśnie klęsk, katastrof.
No dobrze, to do tego przejdźmy. Jakie klęski, jakie katastrofy musiałyby się wydarzyć, żeby te rezerwy były wykorzystywane?
No, już nie abstrahuję tak zwany wypadek skrajny, jakim jest wojna, no to wiadomo, że wtedy może, ale właśnie klęska żywiołowa, która by nastąpiła, jakieś, nie wiem, nadzwyczajne zaburzenia klimatyczne, które powodują, że tego, lub rzeczywiście niedobór, całkowity niedobór zboża w kraju, który jakby zagrażał już bezpieczeństwu żywnościowemu.
Czyli rozumiem, że jeżeli doświadczylibyśmy odpukać jakiejś wielkiej suszy przez miesiące, czy tam długie tygodnie.
No, gdy wielka susza i brakowałoby tego zboża, no to rzeczywiście wtedy jest podstawa do uruchomienia tych rezerw.
Aha.
Ale jak mówię, to jest decyzja Agencji Rezerw Materiałowych. My jako Czy Agencji Rezerw Strategicznych, bo tam jest projekt ustawowy, który zmienia tą nazwę tej instytucji. Natomiast my jako spółka jesteśmy tylko wykonawcą tej decyzji, którą podejmie ARM. My tutaj jakby w niej nie uczestniczymy w tej decyzji, to już jest decyzja, która zapada poza nami.
Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję serdecznie. Daniel Alain Korona był gościem programu Szczerze o pieniądzach, prezes Elewarru. W ten sposób kończymy. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.